Jest niedziela siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Znajdujemy się w Wiedniu na górze Kahlenberg. Za chwilę udamy się do podnóża tej góry i rozpoczniemy bieg. Bieg na górę Kahlenberg. Bieg ten jest związany właściwie z rocznicą zwycięstwa na Monte Cassino. Dzisiaj powinniśmy być we Włoszech, bo tam od-, miały się odbyć największe uroczystości i bieg, i odsłonięcie e, pomnika generała Andersa. Niestety zostało to z przyczyn wiadomych wszystko odwołane, dlatego postanowiliśmy ten bieg tutaj zorganizować w Wiedniu, ponieważ góra, góra Kahlenberg jest tak samo bardzo godnie wpisana w, w historię oręża polskiego. Jest to właśnie ten bieg ku chwale oręża polskiego. E, trasa biegu będzie wynosiła pięć kilometrów. Poświęcona ona jest żołnierzom, którzy walczyli pod Monte Cassino, którzy tam polegli, ale również tym, którzy przeżyli i opowiada-, opowiadali nam do tej pory tą historię. E, każdy uczestnik nie otrzyma żadnego medalu, bo to nie my zasłużyliśmy tutaj na medale, ale przygotowaliśmy dla uczestników taki pamiątkowy, e, dyplomik wyróżniający za postawę patriotyczną, którą otrzyma każdy na pamiątkę po zakończeniu tego biegu. Za godzinę, o godzinie trzynastej rozpocznie się ten bieg, więc jeżeli ktoś jeszcze ma ochotę, może do nas dołączyć. Startujemy w Klosterneuburg, na, na ulicy, która nazywa się Kollersteig, na samym dole, na samym początku. Tam zobaczycie nas, jesteśmy oznakowani, mamy polskie flagi, będzie nas widać. Zapraszamy, może ktoś jeszcze zdąży. Dziękuję.